Jest bajecznie. Natrę się złotem jak jęczmień, mimo że to niekonieczne. Po 30 będę w Forbesie w pierwszej 30.
A jakim samochodem wuj tutaj przyjeżdżał? Jakimś starym, czy...
Przeważnie rowerem. Miał taki oldschoolowy Wigry 2. No chyba, że to była niedziela, to wtedy wyciągał Bentleya, albo Ferrari, albo Jaguara.
Jedź!
Duży spadek nawet z normalnej rodziny może zrobić wariatów. A z nienormalnej? Sami zobaczycie.
Co żeś znowu zrobił?
Rodzinę spotkałem.
Dobra, ruszaj. No jedź!
No już, no, nie wszystko jest wyścigiem.